Po zakończonym sezonie wracam myślami do tej, do końcówki, do momentu, kiedy Darek zaczął z nami grać i powiem szczerze, że no nie jestem do końca przekonany, czy byśmy sobie dali radę z Darkiem, bez Darka. Powiem szczerze, że Darek od momentu...
Spodziewałeś się, że, że tak dobrze będzie grał jeszcze praktycznie bez treningu?
Nie, spodziewałem się, bo widziałem, jak się prezentuje na treningach, na gierkach, także mimo że ma trzydzieści osiem lat, jednak nie wiem, czy nie najlepszy zawodnik w zespole. Także to jest zawodnik, który bardzo dobrze się prezentuje i prowadzi i widać, że to posmakowo, że tak powiem, troszeczkę, nie troszeczkę, bo siedem lat na zachodzie, parę, parę lat tutaj w Polsce, w Zagłębiu Lubin, w Arce Gdynia, to widać, że za, zawodowiec pełną gębą. I wydaje mi się, że y, zawodnicy dostrzegli to, bo i, i samo przygotowanie się do meczu i, i też zgadza się lepiej, zgadza się, na, oczywiście zaczęli grać.
No i po prostu lepiej grali też. I nie tylko motywowali się, słuchali przywódcy, ale no i lepiej zaczęli grać. Jakich zmian kadrowych, może organizacyjno-finansowych potrzeba w klubie, w drużynie, żeby zagrać o coś więcej? No, no, po, pomarzmy może o włączeniu się, chociaż nie o awansie, o włączeniu się, się do walki o awans do trzeciej ligi.
Zacznijmy od tego, że nie ukrywam, że nie wiem, czy zostanę w klubie, w zespole, bo marzy...
To jeszcze wrócę do tego pytania na koniec rozmowy.
Aha, a jeżeli zostanę, no to na pewno chcielibyśmy, chcielibyśmy już powalczyć, może nie o awans, bo to też troszeczkę za wysokie progi były, na, żeby tak z, od razu powalczyć oczywiście. Tym bardziej, że musimy przede wszystkim przygotować się organizacyjnie, finansowo, bo z tym jesteśmy niestety, ale na szarym końcu. Nie ukrywam, że również, że prowadzimy jakieś tam mniejsze czy większe zaawansowane rozmowy z zawodnikami, tylko chcę dodać, że to są zawodnicy wywodzący się, wywodzący się z Wielunia. Będziemy, taka została, yy, tak żeśmy przyjęli, taki żeśmy przyjęli kurs yy, z zarządem klubu, żeby opierać zespół wyłącznie na wychowankach klubu. Także na pewno nie, nie, kibice niech się nie spodziewają, że przyjdzie tu jakiś zawodnik, nie wiem, z Łodzi czy z Bełchatowa. Jeżeli dojdą, to zawodnicy z przeszłością wieluńską.